Yo, yo, hej, cześć, siemanko, Eldo Prezi... Kurde, już mi się znudziło to przywitanie.
A 1, 2, 3.
Cześć, tutaj Kali. Cześć, tutaj Kali. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w moim odcinku. Właśnie jestem ubrany w koszulę i będziemy otwierać sobie skrzynki w Counter-Strike'u Global Offensive. Kali, ty śmieszku, o mój Boże, weź już się ogarnij i powiedz, czemu kolejny tydzień cię nie było na YouTubie, co się z tobą dzieje, stary unsub, anulowałem subskrypcję 5 miesięcy temu, kurde Kali, what the fuck man, daję dislike'a i spier... Tak jak już pisałem na Facebooku, ja już Facebooka nie wiesz. Nie miałem tydzień aparatu. A dlaczego nie miałem aparatu? No, pozdrawiam serdecznie. Moja siostra wzięła mi aparat na tydzień, ale już aparat do mnie wrócił, wakacje wakacjami, zwiedził pół świata, ten aparat wrócił do mnie wreszcie i mogę dla was nagrać Counter-Strike'a Global Offensive. To jest pierwszy film po zmianie i już nic nie obiecuję, żadnych filmów, zobaczycie zresztą, jak będzie koniec tego gadania. Słuchajcie, mamy dzisiaj skrzynki Falchion, dokładnie tak. Tak, mamy skrzynki Falchion, Falchion Case, proszę państwa, otwieramy, zaczynamy CS-em, mam nadzieję, że zaczniemy kosą i wypadnie kosa, wszyscy będą zadowoleni, dużo wyświetleń, łapy w górę, super. Jeśli oczywiście chcecie mnie oglądać dalej, zostawcie łapkę w górę, bo to dla, wiecie, ja patrzę na lajki i tak dalej. Ogólnie na kanale będą challenge teraz, bardzo często będą challenge, bo odważyłem się na te hardkorowe challenge, tak więc już niedługo spodziewajcie się fajnych challenge. Oczywiście wszystko wiecie na Facebooku i na Instagramie, bo tam o tym wcześniej mówię. A teraz zabierzmy się za otwieranie. Otwieramy pojemnik, proszę państwa, skrzynia Falchion. Losujemy, ale mam głośno CS, o mój Boże. Co nam wypadnie tutaj? Ja się dzisiaj tak odświętnie ubrałem, słuchajcie, ze względu na to, żeby Gabena, wiecie, wzruszyć swoim ubiorem. Jestem pięknie ubrany w koszulę. Tak, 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 Gaben teraz musi to docenić i musi mi wylosować kosę. Oczywiście nie zrażajcie się moimi kluczami tutaj, bo zaraz je dokupię jeszcze, tak więc no co, kosa, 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 osa, kosa. Glock, Panik Buen... Ogólnie nagrywam to w 35-stopniowym upale, pozamykałem sobie okna, bo słychać coś z dworu, słuchajcie, nie wiem, jakiś sabat czarownic się dzieje na dworze, bo po prostu nie mogę otworzyć okna i się gotuję tutaj w tym pokoju, siedzę w samych majtach. Ale chyba nie musieliście tego wiedzieć. Dobra, otwierajmy dalej, słuchajcie. Użyj klucza, kosa osa musi być.
Czekam na kosę. Waiting for kuźwa Galiar. Moment siły UE, UE, ps. Dobrze się zaczyna. Dobrze się zaczyna, Kaluch. Twój fart, człowieku, opuścił cię z tej gry. Jeśli dzisiaj nie wypadnie nic ciekawego,
Then I put it down tight real.
po prostu ja już powątpiewam w tego CS-a. Zaczynam się denerwować. Dzikie bansy, dzikie bansy teraz, proszę państwa. Obiecuję wam uśmiech do końca odcinka. Bez względu na wszystko.
Feel me?
<laughs> Dobra, do tych Falconów nie mamy dzisiaj szczęścia. Otworzymy sobie może Feniksa, bo z Feniksy zawsze jakoś mam dobre, kurde, dobre wspomnienia z Feniksami, tak więc weźmy Feniksa jednego, jeszcze będziemy mieli hajs na jeden klucz, tak więc spukam się totalnie, ale mam nadzieję, że tym razem coś wypadnie, już się nie śmieję, bo to po prostu jest bez sensu, zarąbiście UMP, kurde, Kapral. Świetnie po prostu, jestem mega podjarany tym dropem. W ogóle całym tym dropem jestem mega podjarany, tak więc to jest skrzynia szczęścia, uwierzcie mi, to jest skrzynia szczęścia. Kogo ty oszukujesz? Kogo ty oszukujesz? Ja jebę. Ten cyc nie ma życia, autentycznie, ja go po prostu... No. Oh fuck it. Ladies and gentlemen, niestety dzisiaj nic nam nie wypadło, ale myślę, że w kolejnym odcinku... Nie, nie będzie kolejnego odcinka z CS-a. Kali, koniec, koniec, kurde, koniec, ludzie. Ja nie wiem, ile musi być łapek w górę, żeby był kolejny odcinek, bo to po prostu fart się skończy, autentycznie fart się skończył. No, chciałem być uśmiechnięty przez cały odcinek, niestety to na nic, kurczę, Gaben mnie nie słucha, ta koszula jest mi niepotrzebna, jest gorąco, zaraz idę pod prysznic, bo normalnie nie wytrzymam, tak więc... <clears throat> Tak więc dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Jeśli wam się spodobał mimo wszystko, zostawcie łapeczkę w górę. I kolejny odcinek już za... <laughs> niedługo. To tyle. Trzymajcie się.